Proszę Państwa, ponieważ dzień bez podlizywania się jest dniem straconym, chcę powiedzieć najszczerzej jak umiem, że a przynajmniej pięćdziesiąt lat czekałem na ten dzień. Jestem dumny, bo tak się składa, że nie mogłem tu w ogóle dojechać i zaparkować. Tego się nie da kupić za żadne pieniądze i bardzo dziękuję, że mam swoich fanów. W moich starych śmieciach, tak to nazwijmy. Idę na scenę i dam z siebie dzisiaj absolutnego maksa. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam tych Państwa, którzy nie mogą tego zobaczyć. Po prostu zapraszajcie mnie, przyjadę i już. W Wielopolu występowałem e, od e, czwartego roku życia, e, czyli od trzeciego, czyli no, pięćdziesiąt parę lat. Ale e, na stadionie jeszcze nigdy. I, i, i tu się spełnia moje marzenie, bo tu grałem e, z kolegami. Spotkałem mojego starego kolegę, który, który był jeszcze odważniejszy niż ja i jeszcze zdolniejszy niż ja, bo grał trzy razy lepiej na gitarze, a dzisiaj przyszedł do mnie po trzy autografy dla swoich dzieci. To jest rzecz bezcenna. Witam największą śmietanę Wielopola i pielgrzymki z innych miast. Wujek nie jest taki stary. Więc kochani, panowie prezesi, gdzie są? Z Drewspanu. Ta cała piątka gigantów. Bardzo panom dziękuję za zaproszenie, bo tu Świerat się popisuje, no ale jednak Świerat dzwonił, a... I to też tak po kosztach. Ale jak się cieszę, że taka firma powstała w Wielopolu, dajcie spokój, dwadzieścia lat, żadnego krzesła, żadnego prezentu, żadnej sklejki, nigdy. A tu żnę do was dwadzieścia na godzinę z Muszyny, słuchajcie. Pierwszy raz w życiu byłem wściekły, że były bisy w Muszynie. Dzieci na kabarecie dla dorosłych zwariowałyście? Kto was tu przywlókł? I to jak w kościele, pierwsze rzędy, idź tam pod ołtarz, idź. A mama se pomacha do starej miłości z liceum. Dobrze, że się śmiejcie, wujek żartuje. Proszę zawsze przychodzić na kabarety wujcia. Na razie za pieniążki Drewspanu. A jak będziesz duża, to sobie przyjedziesz do Krakowa na recital wujcia w Filharmonii. Więc panowie prezesi, bardzo dziękuję za zaproszenie. Moja menadżerka obliczyła, że w Polsce od czterech lat kabaretów jest pięćset. Więc skoro wybór padł na mnie, to gratuluję panom poczucia humoru. I to patrzcie, trzy wójciki. I to se wymyślili w Wielopolu. Co tu robić w Wielopolu? Ja marzyłem o stacji benzynowej, przyjeżdżam na grób matki, pomodliłem się, patrzę, jest stacja benzynowa w Wielopolu. Stoi chłop z komórką.
To też patrzcie, znak czasu. W Wielopolu nigdy nie było telefonu. Uratowałem jedną osobę w robocie. Paru chłopaków wrzuciło dziewczynę i poszli grać w karty. A ona nie wypłynęła i to ja ją wyłowiłem. A tu idą wykształceni ludzie, podobno inteligentni, że tam był wnuk noblisty. I rozmawiają, ty, a powiedz, a powiedz mi, a powiedz, a jak żyć? A jak żyć? A ten mówi, jak żyć? No tu no nie ma nic, wirtualny kraj w w w kropka poland kropka com kropka p l. To aż tak źle? No to aż tak. Tam jak pani prowadząca z panem Świeradem mówili o Wielopolu, to już sprawdźcie to w każdym wywiadzie. Żadnego wypierania, żadnego <clears throat> dewaluowania mojej cudownej, fantastycznej miejscowości. Zawsze się chwalę Wielopolem. A sobie wyobrażacie, że do, do, dotarły do mnie takie plotki, bo ja mówiłem Wielopole kantorowe, no żeby to gdzieś ludziom zlokalizować. To się do, do, dotarło do mnie, o Daniec kantorowe Wielopole się wypiera. A od tego czasu, jak, jak, <clears throat> jak się dowiedziałem, no to jak co przyjadę do Wielopola, to na tablicy jest Wielopole, a nie Skrzyńskie. I teraz jak nie będzie braw, to oddam honorarium i schodzę. Wielopole na tablicy z oszczędności. A propos, pierwszy raz się ucieszyła. Państwo sobie wyobrażają taki przemarsz żołnierzy amerykańskich z Estonii? Przecież mogli przelecieć samolotami jak zawsze, nikt by nawet nie wiedział. A tu taki przejazd przez pół Europy i przez Polskę. Pach, odsuwa, odsuwał. Fa, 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 pa. Podjechali do Warszawy, kilkanaście tysięcy żołnierzy amerykańskich, podjechali po Muzeum Powstania Warszawskiego, a taki dziadziuś stoi i mówi, siedemdziesiąt lat na was czekałem. Z Donaldinho na cesarza Europy do wyboru na papieża naszego giganta z Wadowic? No to zamilkłem tak jak państwo, rany boskie, naciągane. Nie, to samo powiedział, to samo. Ale coś go nie ma, sąsiedzie. Nie ma pół roku w Warszawie, szuko relikwii. Oczywiście drugiego stopnia. Dobra, dzwonimy do pani Ewy. On, on. Ja uwielbiam ją. Ona tu jest. I tańczy dla mnie, yo, yo, yo. Koniec dzwonienia. Koniec dzwonienia. Stoisz bokiem, a ty żałuj. Mogłeś zagrać pierwszy raz w życiu. Taka widownia. Nie chciałeś. Dobra, bokiem bliżej, bokiem i tyłem do mnie. Prezydent i ja. Zrób dwa kroki do przodu. Spójrz w prawo. Widzisz, taka ładna siedzi, rozczochrana? Widzisz ją? Uśmiechnij się do niej. Zaproś do pałacu. <laughs> Pomachaj jej. <laughs> Jezus. Dobra, możesz zejść. Byłeś świetny. Razy Franca grał lepiej na gitarze niż ja. On wymyślił ten zespół, a dzisiaj przyszedł po autografy dla córki. Myślałem, że mi serce wyskoczy. Jakie to cudne uczucie. Pawełku, jak się kłaniałeś? Paweł jak ma duże brawa czasami, to dzwoni do babki do Opola. Babciu, teraz będzie dzwonił babcia. <laughs> A nie, no...
Niech inni se jadą, gdzie mogą, gdzie chcą, do Wiednia, Paryża, Londynu. Ja do Wielopola dziś gnałem co tchu, przysięgam, ta skaz mnie mógł. Bo gdzie jeszcze ludziom tak dobrze jak tu? Tu w Wielopolu, gdzie śpiewem cię tulą i budzą ze snu. Tu w Wielopolu, gdzie bogacz i dziad, tu rządza pan brat i każdy ma uśmiech na twarzy. I gdybym się kiedyś urodzić miał znów, tu w Wielopolu, i szkoda gadania, i co chcesz to mów. Nie ma jak tu. Tak się ludzie bawią. Za pieniądze Drespanu.